Witam Państwa na zabawie. Może najpierw coś opowiem. Mam sprzęt wędkarski do połowu spinningowego. Kołowrotek jak na swoją cenę jest bardzo dobry, ponieważ kosztuje trzydzieści złotych. I myślę, że do metody spinningowej, dla amatorskiej oczywiście, jest, jest wystarczający. Żyłka na nim jest produktem polskim marki Tarantula. Zachęcam oczywiście do kupna polskich produktów, są najlepsze. Wspieramy polski rynek, zwiększamy miejsca pracy. Wędka, długość dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Wędki do połowów spinningowych muszą posiadać długość albo dwieście czterdzieści centymetrów, albo dwieście siedemdziesiąt, zależy od łowiska, tak? Chcemy, jak jest takie niewygodne, gdzie są trzciny, tak, to lepsze dłuższe wędzisko, wtedy mamy większy zasięg. E, wracając do wędki, czterdzieści gram wyrzutu, można łowić na nią e, woblerami, gumami, obrotówkami, wahadłówkami, podstawowym sprzętem spinningowym. Teraz szybciutko zaprezentuję, jaki to sprzęt spinningowy powinien posiadać każdy, każdy wędkarz.